Bogusława Chwierut. Miniatury czternaście. Emocje w górach. Nawiało nocy na szczyty, zaczerwienił się mrożny księżyc. Linia łącząca mnie ze światem znikła. Nim minęła północ, setki żywych świerków zakwitło. Babie lato. Droga między pagórkami, moja droga, jest częścią i potem, który zostawiłam w zieleni i w kropli babiego lata. Ty na bezsennych poduszkach, powieki i uśmiech z fotografii. Dzień. Zasypia dzień szczęśliwy, na zagony się kładzie. Uśnięty letnią pieszczotą, jeszcze ostatnie spojrzenie na łąki pachnące zielem. Jeszcze jedno westchnienie, by jutro móc się obudzić.